Wdrażanie programu rozwojowego w ZSZ nr 4 w Ostrołęce w zakresie kształcenia kompetencji kluczowych matematyki i języka angielskiego. To projekt, który ruszył dzięki współpracy firmy KLS Partners i ostrołęckiego samorządu.
Jak sama nazwa, tytuł projektu wskazuje, wdrożenie programu rozwojowego w Szkole Zawodowej nr 4 w Ostrołęce. Celem jest wdrożenie programu, natomiast będziemy go realizować poprzez prowadzenie zajęć przez 3 semestry dla uczniów klas pierwszych, drugich i trzecich. Zajęcia, które będziemy realizować, przewidują materiał z zakresu matury podstawowej z języka angielskiego oraz matematyki. Będzie to cały materiał wymagany przez Ministerstwo Edukacji Narodowej na maturze, tak aby nasi uczestnicy potencjalnie mogli uzyskać na niej nawet 100%. Zajęcia te są bezpłatne, mamy 110 miejsc w sumie, zgłoszeń już o wiele, wiele więcej, natomiast pierwszeństwo mają osoby z trudnościami w nauce. Więc jest to skierowane do osób, które no, może nie radzą sobie tak dobrze jak ci lepsi, najlepsi. Celem programu jest wyrównywanie szans edukacyjnych, czyli uczniowie, którzy na przykład nie mają możliwości materialnych na ich rodzice, na wysyłanie ich na korepetycje, tutaj będą mieli takie bardzo intensywne korepetycje w ramach zajęć realizowanych w ramach tego projektu.
Projekt finansowany jest przez miasto Ostrołęka, Europejski Fundusz Społeczny i budżet państwa. Z danych dotyczących wyników egzaminu maturalnego z języka angielskiego oraz matematyki wynika, że średnia ocen technikum zarówno z języka angielskiego, jak i matematyki były niższe od średniej województwa mazowieckiego. Odpowiedzią na te dane jest inicjatywa stworzenia kursu poszerzającego wiedzę w dziedzinie matematyki i języka angielskiego.